Najpopularniejsze polskie telenowele towarzyszą nam od wielu lat. Z roku na rok zmieniają się losy ich bohaterów, a wraz z nimi sami aktorzy. Najlepiej widać to na przykładzie dziecięcych gwiazd, których dorastanie śledzi cała Polska. Czasem aż trudno uwierzyć, że pocieszne serialowe maluchy to dziś dorośli i poważni ludzie. Jak zmieniły się małe gwiazdy najpopularniejszych polskich telenowel? Zobaczcie sami. Ola Szwed grała w rodzinie zastępczej przez 10 lat. Zaczęła jako dziewięcioletnia dziewczynka. Dziś trudno w niej rozpoznać małą, rozkoszną Eliskę z polsatowskiego serialu. Ola na scenie czuje się jak ryba w wodzie. Nic dziwnego, w końcu już jako kilkuletnia dziewczynka tańczyła i śpiewała w zespole Majki Jeżowskiej. Występowała też w programie Ziarno i 5, 10, 15. Później trafiła na plan rodziny zastępczej. Spędzała tam tak dużo czasu, że traktowała go jak swój drugi dom. Mimo dużej popularności i wielu fanów, kilkuletnia aktorka często miała pod górę. Pracę na planie musiała godzić ze szkolnymi obowiązkami. Do tego dochodziły dokuczliwe komentarze rówieśników, którzy naśmiewali się z jej koloru skóry. Ola ma naturę chłopczycy, dlatego z reguły radziła sobie z żartownisiami. Jednak czasem miewała chwilę słabości. Pewnego razu poczuła się tak zdesperowana, że chciała się wykąpać w wybielaczu. Dziś egzotyczna uroda gwiazdy to jej ogromny atut. W seksownej kobiecie, prężącej swoje nagie ciało na okładce Playboya, trudno dziś rozpoznać słodką Eliskę z rodziny zastępczej. Monika Mrozowska, która w serialu Rodzina Zastępcza wcieliła się w rolę Majki, dziś wychowuje dwie córki i z niecierpliwością czeka na rozwód. Monika, podobnie jak Ola, wcześniej oswoiła się ze sceną. Występowała w dziecięcym zespole Fasolki, a debiut aktorski zaliczyła w serialu Kapitan Konrad. Jednak dopiero rola nastolatki z rodziny zastępczej przyniosła jej rozgłos. Mrozowska całkiem nieźle radziła sobie na planie, jednak z zawodu nie jest aktorką. Nie dostała się do Akademii Teatralnej, przyjęli ją za to do studium ceramicznego. Gwiazda przez 10 lat grała w rodzinie zastępczej i do świadomości widzów przebiła się jako serialowa Majka. Zdaniem wielu krytyków miała szansę na wielką karierę. Jednak wtedy znacznie bardziej niż propozycje filmowe interesowały ją role wiernej żony i dobrej matki. Choć jak się później okazało, z wiernością nie było jej po drodze. Po 10 latach małżeństwa Monika zostawiła męża dla kochanka. Początkowo nikt w to nie wierzył, ponieważ para sprawiała wrażenie bardzo zgodnej. Jednak kiedy Monika została przyłapana z nowym partnerem, nikt już nie miał wątpliwości. Jeśli zaś chodzi o karierę, to gwiazda próbowała różnych sposobów, by ją jakoś rozkręcić. Dwukrotnie rozebrała się dla Playboya i wystąpiła w Jak oni śpiewają. Lansowała się na celebryckich imprezach, pokazach mody i otwarciach butików. Niestety, wszystko na nic. Kaja Paschalska gra w nieśmiertelnym serialu Klan od 16 lat i wszystko wskazuje na to, że będzie grała w nim do starości. Paschalska już zawsze będzie nam się kojarzyć z Olą Lubicz, małym, pulchnym rudzielcem, który nie wiadomo kiedy przestał być dzieckiem.
Widzowie telenoweli obserwowali jej dzieciństwo, okres dojrzewania i wkraczania w dorosłość. Jak długo jeszcze będziemy śledzić kolejne etapy jej życia? Wygląda na to, że jeszcze trochę to potrwa. Gwiazdka jednej roli zdementowała plotki, jakoby miała odejść z serialu. Nic dziwnego, praca w telenoweli to jedno z jej najważniejszych źródeł utrzymania. Mimo upływu lat Paschalska tak silnie kojarzy się z Lubiczówną, że chyba długo nie zobaczymy jej w żadnej innej roli. Trudno powiedzieć, co Kaja musiałaby zrobić, żeby Polacy odkleili od niej łatkę pod tytułem Klan. Ale wyraźnie widać, że gwiazda ma z tym problem. Jeszcze jako nastolatka próbowała swoich sił w branży muzycznej, jednak ani solowe płyty, ani Chinka czy Kulinka nie przyniosły zmiany wizerunku, a jedynie kompromitację. Podobnie zostały odebrane jej rozbierane sesje w CKM-ie. Pierwszą z nich Kaja zafundowała sobie tuż po osiągnięciu pełnoletności. Jakby chciała wszystkim zademonstrować, że wizerunek grzecznej dziewczynki już dawno przestał jej odpowiadać. Agnieszka Kaczorowska trafiła na plan zdjęciowy Klanu w wieku kilku lat. Do dziś gra Bożenkę, adoptowaną córkę Grażynki i nieodżałowanego Rysia. Kaczorowska jest w serialu od samego początku produkcji. Jej wątek zaczyna się od nieszczęśliwej historii Grażynki i Rysia. Para bezskutecznie stara się o dziecko, a zapłodnienie in vitro nie przynosi efektu. Lubiczowie adoptują małą, słodką blondynkę, która po kilku latach zaczyna sprawiać spore problemy wychowawcze. Fani serialu nie wyobrażają już sobie Klanu bez Bożenki. Jednak Kaczorowska traktuje aktorstwo jako zabawę. Jej prawdziwa pasja to taniec. Gwiazda jest mistrzynią świata w tańcach latynoamerykańskich. Choć w telenoweli gra od dawna, to dopiero ostatnio zrobiło się o niej głośno. Showbiznes jest nią zachwycony i nie ma się czemu dziwić. Z dziewczynki wyrosła bardzo seksowna kobieta, która zna swoją wartość. Ostatnio wystąpiła w programie Kuby Wojewódzkiego, coraz częściej można ją też spotkać na celebryckich imprezach. Wątek adoptowania dzieci pojawia się w polskich serialach dość często. W telenoweli M jak miłość w domu dziecka wychowywały się Natalka, czyli Marcjanna Lelek i jej koleżanka Ula, czyli Iga Kreft. Postać wylęknionej i zamkniętej w sobie Natalki pojawiła się w serialu w 2004 roku. Podobnie jak jej serialowa mama, dziewczynka mieszkała w domu dziecka. Hanka zobaczyła w osamotnionej i nieszczęśliwej Natalce siebie sprzed lat i postanowiła ją przygarnąć. Tak jak Bożenka z Klanu, córka Mostowiaków dojrzewa na oczach widzów i powoli zmienia się w piękną kobietę. Marcjanna Lelek jest obecnie jedną z najlepiej opłacanych dziecięcych polskich aktorek. Za jeden dzień zdjęciowy bierze podobno około 2-3 tysięcy złotych. Na adopcję jej koleżanki Uli Mostowiakowie zdecydowali się nieco później. Iga Kreft, która wcieliła się w jej rolę, trafiła do telenoweli w 2007 roku z castingu i szybko zrozumiała, że aktorstwo to jej życiowa pasja. Iga ma zamiar zdawać do Akademii Teatralnej. Kobiece kształty, wyzywające ciuchy, zalotne uśmiechy. W ciągu kilku lat dziecięce gwiazdy zmieniły się nie do poznania. Wszystkie miały doskonały start i tylko od nich zależy, jak dalej potoczy się ich kariera.
Na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Zachęcam do komentowania na forum i klikania w facebookowe Lubię to. Pamiętajcie też, by odwiedzać nasz fanpage. A jeśli macie jakieś fajne pomysły na nowe odcinki naszej serii, ślijcie je na plotkarnia@wp.tv. Nie zapominajcie też, że dzięki mobilnej wersji naszej strony m.wp.tv możecie oglądać nas na ekranach waszych smartfonów.
Dzięki mobilnej wersji naszej strony będziecie mogli przeglądać wszystkie nasze produkcje na ekranach waszych smartfonów. Skalowany obraz dopasuje się do każdego urządzenia, a wszystkie dodatkowe funkcje dostępne na stronie ułatwią przeglądanie zawartości. Mobilna strona m.wp.tv doskonale sprawdza się również na tabletach.
A skoro jesteśmy już przy ogłoszeniach, naprawdę warto sprawdzić, co nowego dzieje się na tsn.wp.tv. Robert Pataleta nie próżnował i przygotował dla Was kolejne wywiady z celebrytami.
Rzadko pojawiasz się na warszawskich salonach. Pewnie wypoczywasz sobie tam i z dzieckiem, i u siebie, i nie wiem, jak jest w twoim życiu.
Wiesz co, w ogóle chyba nie masz dzieci, bo z dzieckiem się nie wypoczywa. Z dzieckiem się jest aktywnym, czujnym 24 godziny na dobę.
Aż tak? A nie wyglądasz na zmęczoną.
Bo jestem szczęśliwa po prostu.
Jesteś szczęśliwa, wypoczęta i naprawdę wyglądasz bardzo, bardzo fajnie. To muszę ci pochwalić, ale ty zawsze fajnie wyglądasz.
Dzięki serdeczne, że byliście z nami. Do zobaczenia wkrótce.